Cześć wszystkim, z tej strony podróżniczy Pan Paweł. Witajcie w kolejnym odcinku z przepięknej Gran Canarii. Jest godzina dziewiąta, sobota, plecak spakowany, lecimy właśnie w tym momencie wypożyczyć skuter i w e, obszar e, górski, e, mniej więcej w okolicach najwyższego szczytu Gran Canarii, czyli Pico de las Nieves. Pogoda, jak widzicie, dzisiaj nie rozpieszcza. Jest generalnie ciepło w okolicach dziewiętnastu do dwudziestu stopni, natomiast e, taka pogoda zawsze jest w Las Palmas i poranki e, bywają bardzo zachmurzone. Z przepowiedni pogodowej e, zauważyłem, że jest, e, jest szansa na rozpogodzenie, jest szansa na czyste, e, piękne niebo. Mam nadzieję, że słoneczko zaświeci, bo u góry na e, obszarze górskim jest e, na około dwóch tysiącach metrów nad poziomem morza jest temperatura około dwunastu do trzynastu stopni. Mam nadzieję, że mnie nie, nie wypizga tak jak ostatnim razem. Tym razem e, wyposażyłem się już w długie spodnie. E, mam ze sobą wszystkie potrzebne rzeczy e, na przebiórkę, tak samo jakby trzeba było. No i co? Trzymajmy kciuki, że pogoda nas nie zawiedzie e, i zobaczymy, e, zobaczymy co dalej. Skuter już odebrany, tym razem kolor niebieski i wsiadamy na niego i zaczynamy wycieczkę. Miejsce, do którego jedziemy, nazywa się Barranco de Guayadeque i jest to wąwóz, który przecina centrum wyspy. Widoki, jak jadę, są mega fajne. Mam nadzieję, że się dobrze nagrywa, że widzicie wszystko to, co ja. Ja się zatrzymałem tutaj zrobić fotkę, ale cisza, jaka tutaj panuje, to jest coś niesamowitego. Zobaczcie, tam, je, tam są takie wielkie góry. Mega, mega fajnie, fajne trasy na motorki.
No i elegancko dotarliśmy już do pierwszego punktu naszej wycieczki. Wprawdzie nie jest to koniec tej trasy, która prowadzi do, do tego przesmyku, do tego wąwozu, ale, ale zatrzymałem się tutaj, bo zobaczyłem autobus wycieczkowy, a to znaczy, że tutaj po prostu są dobre punkty widokowe i jakieś atrakcje. Poszwędam się trochę po okolicy, zobaczę, co tutaj można ciekawego zobaczyć. Montaña Las Tierras, ok, czyli tutaj jest jakiś, jest jakiś, um, zobaczcie, ładnie oznaczone i ładne ikonki, więc nawet głupi zrozumie. Czyli są jakieś tutaj trasy piesze. Pójdziemy do góry, zobaczymy. Natomiast co jest tutaj ciekawego? No generalnie w tym, w tym wąwozie jest dużo takich domów, o zobaczcie tam na przykład, wykutych w skale, w których ludzie sobie mieszkają. Um, I nawet to, co wyczytałem, można gdzieś tutaj znaleźć nocleg w tym takim klasycznym domku wykutym w skale, więc jest to, jest to też fajna opcja. Ja się nie skuszę, bo mam dzisiaj sporo rzeczy do zobaczenia, natomiast jeżeli tutaj będziecie, Barranco de Agua Duque, to e, możecie się skusić. O, a tutaj piękna rzeczka. Potoczek górski płynący. Zobaczcie. Dobra, także ja szukam sobie jakichś ciekawych miejsc. E, może zrobię sobie jakąś fotkę. No ale widoki, zobaczcie sobie tutaj. No to jest coś niesamowitego. No i co jeszcze? E, pamiętacie e, z początku filmu, jaka była pogoda i co mówiłem wam o Las Palmas? Zobaczcie tutaj. Czyściutkie niebo. To jest właśnie Gran Canaria. Północ, zawsze chmury. Wstajesz i myślisz, kurde, do dupy, dzisiaj nie idę, bo, bo jest zła pogoda. Wyjeżdżasz, jestem jakieś trzydzieści, czterdzieści może maksimum kilometrów od e, Las Palmas i piękne niebo, słoneczko, temperaturka. Także nie zrażajcie się na pierwszy, na, na, na pierwszy raz, jeżeli jesteście w Las Palmas, tam zawsze jest pochmurno. Także no.
Dobra, zobaczcie, jakby <clears throat> tutaj są te domy i to są naprawdę prywatne domy. Tu jest jakieś wejście, tu jest drugie wejście. Ja idę natomiast na górę. Widoki są tutaj no zarąbiste, naprawdę. Ja nie wiem, jak można mieszkać w takich miejscach, ale jest urok, jest urok. Zobaczcie, tam jest kolejne wejście, jest za kratami, nie będę tam naruszał spokoju. Ale tutaj zobaczcie, ktoś sobie wymurował z kamieni takie jakby wieżyczki małe, zamkowe. No mega kozak. Pokażę wam, nie będę wam mojej mordki pokazywał, tylko będę filmował po prostu jak idę, bo są mega fajne widoki. Zobaczymy, jak, jak najwyżej uda nam się tutaj dojść, ale już mi się wydaje, że to już jest koniec. O, zobaczcie. Tutaj jakaś jaskinia. No, kozacko. Noc w takiej jaskini to powiem wam, że to byłaby super atrakcja. Musiałbym moje podróże na wyższy poziom. Tutaj zobaczcie kolejne. I tutaj. Ale jaja. Musiałbym swoje podróże na wyższy poziom e, zrobić. Ale zobaczcie tu. Stamtąd przyjechałem. Tam piękne góry. No, jest kozacko. Zobaczcie tam. Nie mam pojęcia co to. Ale tam, jak tam ktoś też mieszka, to, to jaja. A tutaj? Dlaczego ta skała jest taka czerwona? Czy oni ją pomalowali? Ja chyba mi się wydaje, że to, że to jest tak dla picu. Mega dużo jaszczurek tutaj się wygrzewa na słońcu. Cały czas coś spierdziela tam w krzakach. Że ktoś sobie zrobił palenisko. Ganek. Nie no, jest klimacik, jest klimacik. Znowu jaszczurki. Nie wiem, czy to słychać. A tu Garfield. Garfield mi towarzyszy całą drogę. Ostatni rzut okiem na piękny tutaj widok. I lecimy dalej. Muszę wrócić do motorku, on jest gdzieś tam. Jedziemy do końca drogi i widzimy się za kilka sekund dla Was.
Jest mała awaria, e, zapomniałem wody z domu, nalałem sobie buteleczkę i oczywiście jej zapomniałem, także ogólnie to już i tak się zbieram z tego miejsca. E, jedziemy na następne atrakcje, ale muszę znaleźć jakiś sklep i zakupić sobie ze dwa litry wody, e, żeby po prostu się nie odwodnić. Bo jest mega gorąco i myślę, że kurtka, będę, będę po prostu spalony dzisiaj, bo nie wziąłem sobie żadnego kremu. A tutaj też żadnego nie widzę, także jedziemy na jakiś pierwszy, lepszy przystanek. Może tam będzie um, jakaś stacja e, przy okazji, ale to myślę, że jeszcze nie teraz. Zatankowałbym skuter. Skuter ogólnie e, jedzie, jedzie dobrze. Um, jest czuć trochę słabość tego silnika już tutaj na tych, na tych wzniesieniach, więc jak tak jadę stromo pod górkę, to ledwo czterdzieści daje radę. Um, ale, ale co, no, lepszy ryc niż nic, jak to mówią. Chcieli mi zaoferować troszkę większy silnik, ale nie czuję się zbyt pewnie, żeby nim kierować. Macie ostatni rzut oka na tutaj na piękne widoki i lecimy dalej. Dotarliśmy na pierwszy przystanek Caldera de los Marteles. Miejsce to jest ciekawe z tego względu, że różni się ono znacząco od reszty, reszty terenu na Gran Canarii. Zobaczcie sami, jest tutaj dość sporo zieleni. Z lewej i z prawej strony wszędzie otaczają nas góry, a tutaj na dole macie pola uprawne. I teraz pytanie, dlaczego jest tutaj tak zielono? Ano dlatego, że w tym miejscu zachodzi tak zwany efekt Fesza. Nie wiem, jak to się wymawia, i e, powstaje tak zwany wiatr fenowy. E, chmury, które przychodzą z różnych stron, zatrzymują się tutaj i tworzy się tak zwana e, mgiełka, przez co e, można poczuć na skórze po prostu wilgoć tego terenu i zatem mamy bardzo dużo zielonych, e, zielonych tutaj roślinek.
Jest to taka ciekawostka, którą wyczytałem w internecie i no, możecie już odczuć bardzo dużą zmianę temperatury. Powiem Wam jeszcze, że skuterek sprawuje się dobrze, chociaż na podjazdach bardzo, bardzo, bardzo słabo idzie. Na bardzo stromych podjazdach maksymalnie do trzydziestu kilometrów na godzinę. No nie wiem, czy jestem za ciężki, czy ten skuterek, skuter jest po prostu za słaby, no ale tak jak już mówiłem, lepszy rydz niż nic. Ostatni rzut oka na piękne tereny i lecimy dalej. Dotarliśmy już bardzo, bardzo blisko szczytu Pico de las Nieves. Zatrzymałem się, bo jest tutaj mnóstwo punktów widokowych prawie z każdej strony. A to, co jest tutaj przede mną, to zaczyna się teren właśnie, teren wojskowy, militarny. Jest tam taka wielka wojskowa antena. Pico de las Nieves macie tam, proszę Państwa, z tamtej strony. A tutaj gdzieś jest punkt widokowy, także ja się na niego udaję i zaraz rzucę Wam jakieś fajne ujęcia. Sytuacja jak wczoraj, <clears throat> znalazłem fajne miejsce z widokiem na południe wyspy. Za mną jest military area, a ja sobie tutaj chilluję pod drzewkiem w cieniu z przepięknym widokiem. Coś pięknego. Nie wiem, która jest godzina, wydaje mi się, że jest chyba koło czternastej już albo trzynastej na pewno i jestem mega głodny. Kupiłem sobie banana, kupiłem jabłko i baton proteinowy, także teraz sobie będę a, spożywał i lecimy dalej na Pico de las Nieves, które jest jakieś trzy minuty stąd. Tam zrobimy sobie przystanek. Tam pewnie będzie bardzo dużo ludzi. Tutaj jest bardzo cicho i jest tylko jedna rodzinka, więc można sobie pochillować.
Opierdzieliłem jabłuszko i opierdzieliłem batona. Kurde, jak jabłko mi spadło z plecaka. Tam na dół powędrowało. Myślałem, że w pizdu poleci tam z tej góry, ale na szczęście się zatrzymało. <laughs> I mogłem sobie je schrupać. No co, podejdę tutaj trochę do tej anteny. Zobaczcie, tutaj ją widzicie lepiej. Nie da się tam wejść bliżej, bo tutaj jest płot. Poza tym to jest teren wojskowy, to jest za- zakazane. Ale przejdę sobie tutaj. O, myślę, że tutaj jest fajny widok. Najgorsze, że, że tutaj nie ma mi kto zrobić fotki. Musiałbym sobie kupić taki tripod do swojego, do swojej kamerki, żeby sobie ją w dowolnym miejscu jakoś pod drzewo zaczepiać czy coś. No. No a tutaj macie w pełnej okazałości piękny widok. No a tam Pico de las Nieves. Widzicie, punkt widokowy, pełno ludzi, a tutaj jakieś sto metrów dalej nikogo nie ma. I widzimy się za chwilę. Wpierdzieliłem się do jakiegoś lasu, nie wiem, tam był znak, żeby nie wjeżdżać z wyjątkiem kamperów, ale no, no cóż, zobaczcie sami. Skuterek zaparkowany, piękny las, iglasty i tutaj o, będziemy szli na widok Vista Roque Nublo, gdzieś tam. Nie wjadę tam skuterem, bo trochę przypał będzie, jak się nie uda wyjechać. Także zaraz widzimy się na, punktu, na punkcie widokowym. Dotarliśmy do punktu widokowego, a tutaj jaskinia. O, ktoś tutaj wymurował przejście. Nie wiem, co jest w środku, nie będę tam wchodził. Jest trochę przerażające. A tutaj macie punkt widokowy. Tam w tamtym punkcie znajduje się najbardziej charakterystyczna skała na całej wyspie. Jest to Roque Nublo.
I jest ona zbudowana z zaschniętej lawy wulkanicznej, która po prostu przy erupcji wulkanu tak już została. Jest ona bardzo bogata w minerały, więc nie ulega starzeniu się, rozkładaniu, tak jak inne skały w tym rejonie. Jest tutaj bardzo cicho, lekki wiaterek. Mam na sobie kurtkę, bo nie chcę się zjarać, nie wziąłem ze sobą żadnego kremu. Um, jest tylko jedna rzecz, która mnie stresuje. Mam około połowę baku paliwa w skuterze. Nie wiem, czy dam radę dojechać z tym na najbliższą stację. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będę musiał wzywać żadnej pomocy drogowej. Ogólnie udała mi się dzisiaj pogoda na, na maksa. Szkoda tylko, że nie widać Teide. Ale jestem mega zadowolony. Bardzo było warto tutaj przyjechać i po raz drugi musicie, po raz drugi wam powiem, musicie wynająć skuter na Gran Canaria, bo jest tu po prostu mega fajnie pojeździć sobie takim sprzętem. Jak ktoś ma prawo jazdy na jakieś mocniejsze motory, no to, no to tym bardziej polecam. Ja nie wiem sam, czy nie rozważę jakiegoś prawa jazdy, bo to, to, to co tutaj można po prostu zobaczyć jeżdżąc motorkiem, to jest, to jest coś pięknego. A tutaj znowu widok na, na ten radar okrągły wojskowy. No i tam jest właśnie Pico del Teide. Tam byłem przed chwilą. Udajemy się teraz w dół. Muszę sobie zaplanować trasę powrotną, którędy będę jechał. Na pewno nie chcę jechać tą samą drogą. No i tak, jest koło godziny piętnastej, szesnastej, nie mam pojęcia. No i musiałbym już powoli planować trasę do domu, zahaczając jeszcze wszystkie jakieś takie punkty, które mnie interesują. Mam nadzieję, że zdążę przed zachodem słońca. No jak nie, to przynajmniej, żeby na, na zachodzie słońca być gdzieś na autostradzie, najlepiej dobrze oświetlonej. Kochani, chyba muszę się z wami niestety pożegnać. Padła mi jedna bateria, a dwie pozostałe są wyładowane. Kamera się w ogóle nie uruchamia. No cóż, bywa. Spróbuję podładować sobie kamerkę w czasie jazdy do, um, z mojego powerbanka. Będę jechał w e, okolice miejscowości Cruz de Tejada. Tam sobie coś zjem na obiad, bo już jest po piętnastej, ja nic nie jadłem. E, następnie wjadę na stację paliw. E, no i tyle. Elo, taka sytuacja. Naładowałem kamerę do osiemdziesięciu sześciu procent. Mam nadzieję, że starczy. E, właśnie byłem w restauracji zjeść sobie obiadek. E, zjadłem, było smacznie. E, no i co, leżę sobie teraz obok, obok mojego skuterka z takim widokiem.
Odpoczywam. No i co, zbieramy się na stację paliw, tankujemy skuter i jedziemy dalej. Jadę już na stację, koniec odpoczynku, zdrzemnąłem się, jakoś tak mi się drzymło, chyba z piętnaście minut, ale muszę wam pokazać, tutaj stanąłem na chwilę, jakie są piękne widoki na trasie. Udało mi się zatankować, znalazłem, e, znalazłem stację benzynową, zatankowałem e, trzy przecinek trzydzieści cztery litra, tyle udało mi się wyjeździć, cena za litr euro trzydzieści pięć. I co? Ciśniemy teraz na punkt o nazwie Anaga. Mamy jakieś czterdzieści dziewięć minut jazdy i to jest w kierunku Maspalomas. A następnie przez Maspalomas wrócimy do Las Palmas. Widzimy się później. Dotarliśmy, przystanek, punkt widokowy, przełęcz Fataga. Zobaczcie sami. Punkt zobaczony. Um, obczajam mapę na telefonie. Zobaczymy, um, jak dalej jechać, żeby dojechać do domu. Zobaczymy, co tam jeszcze po drodze jest. Jestem już ultra, ultra zmęczony. Jest już godzina, zaraz wam powiem, osiemnasta piętnaście, a ja od godziny dziewiątej trzydzieści jestem na tym skuterze i zapierdzielam po całej wyspie. Mega, mega to męczy. Najbardziej boli kręgosłup, bo jednak nie, nie jest to dość wygodne, żeby sobie tak skuterować, żeby sobie tak jeździć na takim małym piździku. Ale generalnie przeżycia są mega fajne, mówię to już po raz enty. Siadam na chwilę, obczajam mapę i jedziemy dalej. Dotarłem do kolejnego miejsca. Miejsce nazywa się Barranco de las Vacas i jest to taka jakby, nie wiem jak to nazwać, taki tunel w skałach, a, który wygląda bardzo efektownie.
No i tak jak widzieliście na moich ujęciach, e, idzie się tutaj jakieś piętnaście, no nie, może z dziesięć minut. E, to zagłębienie w skałach jest bardzo krótkie, chyba około, bym powiedział, ale bym się wywalił, dwudziestu metrów i, i koniec. Także em, jestem teraz w dobrym czasie, po pierwsze, bo nie ma bardzo dużo ludzi, a podobno tutaj, e, tutaj ustawia się kolejka do zdjęć. Natomiast e, nie ma słońca dobrego, żeby te fotki zrobić. Odpuszczam sobie fotkę i lecę dalej. Zrobiłem dzisiaj prawie że wszystkie, prawie że całą górzystą, e, górzysty teren na wyspie w jakieś dziesięć jedenaście godzin. Był wycisk, ale jazda, trzeba puszować do przodu. W końcu czuję, że żyję. <laughs> O kurwa. A. It's okay, it's okay. Siemanko, widzieliście jak było, zaliczyłem glebę. Um, nic mi nie jest, mam nadzieję. Jadę, jestem teraz pod kliniką. Opatrzyli mi ręce, bo mam tutaj pozdzieraną strasznie skórę. Nie będę wam pokazywał, bo, bo, bo to nie jest y, smaczne. Ale tak, całe ciuchy mam do wywalenia, wszystko mam poszorowane, buty też są całkowicie rozjebane. Jadę teraz, y, jadę teraz do Las Palmas, wracam już, y, jest, ściemnia się. Y, zorganizować, zorganizowaną będę miał pomoc y, w Las Palmas w prywatnej klinice, prześwietlenie przede wszystkim kręgów. No ale tak, y, tak jak, tak jak wam powiedziałem, tak jak widzieliście na nagraniu, to się wydarzyło. W podróży różne rzeczy się zdarzają. Pozdro.